Dobra, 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 jesteśmy. To po prostu ukryj, ukryj, ukryj i to też ukryj. Dobra, dobra, dobra. Okej. Trzeba zaraz sprawdzić. Weź coś powiedz jeszcze raz.
Halo?
No dobra, dobra. Yy... Halo. Halo, halo. A.
Halo?
A. Nie, teraz sprawdzam ogólnie. Yy... Bo ja cały czas muszę być troszeczkę głośniejszy niż gra, nie? Dobra. Yy... Weź coś powiedz teraz.
Halo?
Dobra, jest git, jest git. Yy, teraz tak.
Robimy intro?
Intro do twojego odcinka, nie?
No.
Chwila, tylko sprawdzam, czy działa. Na stówę, nie? Teraz trzeba przetestować, prze- przetestować streama.
No.
Dobra, działa? Halo?
Halo? Działa w końcu?
Działa tylko... Tak, działa, tylko jesteśmy bardzo cicho.
Se podłość masz.
Halo?
<laughs> Halo?
Halo? Halo?
Halo?
Halo? Halo?
A.
Nie mów nic na chwilę. Halo? Halo? Nie mów nic na chwilę. A! Halo? O Jezu, e, dobra, weź coś powiedz. O Jezu, e, dobra, weź coś powiedz.
Halo? Halo?
E,